Kiedy wsiadamy do samochodu wyposażonego w automatyczną skrzynię biegów, większość z nas traktuje ją jak coś oczywistego, niemal banalnego, ponieważ wystarczy ustawić dźwignię w pozycji D, wcisnąć pedał gazu i samochód po prostu jedzie. Sam przyspiesza, sam zwalnia i sam dobiera odpowiednie przełożenia, bez wysiłku, bez sprzęgła i bez potrzeby jakiejkolwiek wiedzy technicznej. Jednak ta pozorna prostota jest tylko iluzją, ponieważ pod obudową automatycznej skrzyni biegów pracuje jeden z najbardziej złożonych i precyzyjnych układów, jakie kiedykolwiek powstały w motoryzacji. W przeciwieństwie do skrzyni manualnej, w której kierowca fizycznie decyduje o zmianie przełożenia i rozłącza napęd za pomocą sprzęgła, klasyczna automatyczna skrzynia biegów wykonuje wszystkie te czynności samodzielnie, często w bardzo krótkim czasie, bazując na współpracy mechaniki, hydrauliki i elektroniki, które muszą działać idealnie zsynchronizowane, bo nawet niewielkie rozminięcie czasów załączania elementów może skutkować szarpnięciem, pogorszeniem płynności, nadmiernym nagrzewaniem oleju, a w skrajnym przypadku przyspieszać zużycie podzespołów. Najważniejszym elementem, który odróżnia klasyczny automat od manuala, jest brak tradycyjnego sprzęgła obsługiwanego przez kierowcę, a jego rolę podczas ruszania i manewrowania przejmuje konwerter momentu obrotowego, czyli zamknięte urządzenie hydrodynamiczne wypełnione olejem, które łączy silnik z wejściem skrzyni w sposób płynny i elastyczny. Bez sztywnego połączenia metal o metal w trybie typowej pracy hydrodynamicznej. Konwerter momentu obrotowego składa się z kilku wirujących elementów, które w trybie hydrodynamicznym nie muszą stykać się bezpośrednio, ponieważ oddziałują na siebie poprzez przepływ szybko krążącego oleju, a gdy silnik zaczyna pracować, wprawia on w ruch ciecz, która przenosi energię na kolejne elementy konwertera, umożliwiając stopniowe i bardzo płynne ruszanie samochodu bez konieczności łapania sprzęgła i bez typowego ryzyka zgaśnięcia silnika, które towarzyszy nieumiejętnemu ruszaniu w manualu, przy czym w wielu nowoczesnych konstrukcjach dodatkowo stosuje się sprzęgło blokady konwertera, tak zwany lock-up, które w określonych warunkach może spinać układ bardziej bezpośrednio. To właśnie dzięki charakterystyce konwertera samochód z klasyczną automatyczną skrzynią może stać w miejscu na włączonym biegu, a po puszczeniu pedału hamulca samoczynnie zaczyna się powoli toczyć. Ponieważ nawet na biegu jałowym niewielka część momentu obrotowego może być przenoszona na układ napędowy, co daje znany z automatów efekt pełzania ułatwiający parkowanie i jazdę w korku. Wbrew pozorom, konwerter nie służy jedynie do komfortowego ruszania, ponieważ w określonych warunkach potrafi także chwilowo zwielokrotniać moment obrotowy, co jest szczególnie przydatne podczas ruszania z miejsca, jazdy pod górę lub holowania, kiedy potrzebujemy wysokiej siły napędowej przy niskiej prędkości, a jednocześnie zależy nam na płynności przekazywania napędu. Za właściwą zmianę biegów w klasycznej automatycznej skrzyni odpowiada inny mechanizm niż w manualu, a mianowicie przekładnia planetarna, która składa się z zestawu kół zębatych pracujących wokół wspólnej osi, gdzie różne przełożenia uzyskuje się przez odpowiednie unieruchamianie lub łączenie poszczególnych elementów zestawu, zamiast przesuwania kół zębatych, tak jak ma to miejsce w wielu skrzyniach ręcznych. Przekładnia planetarna jest kompaktowa i wytrzymała, co pozwala zmieścić wiele przełożeń w stosunkowo niewielkiej obudowie. Jednak jej działanie wymaga bardzo precyzyjnego sterowania, ponieważ każda zmiana biegu polega na dokładnie zaplanowanym załączaniu sprzęgieł i hamulców wewnętrznych, które są uruchamiane przez hydraulikę, czyli układ kanałów i zaworów sterujących przepływem oleju pod odpowiednim ciśnieniem. To właśnie hydraulika przez dekady była mózgiem automatycznej skrzyni biegów, ponieważ w starszych konstrukcjach to zespół zaworów, kanałów olejowych oraz regulatorów ciśnienia wyznaczał, kiedy i jak zmienić bieg, reagując przede wszystkim na prędkość pojazdu oraz obciążenie silnika, np. poprzez sygnał związany z położeniem przepustnicy lub podciśnieniem. A cała logika działania była w dużej mierze zapisana w samej konstrukcji hydraulicznej. W wielu nowoczesnych automatach kluczową rolę przejęła jednak elektronika i sterownik skrzyni, które w czasie rzeczywistym analizują szereg parametrów, takich jak pozycja pedału gazu, obciążenie silnika, prędkość pojazdu i kół, temperatura oleju, a w niektórych rozwiązaniach także dodatkowe informacje o warunkach jazdy, po czym dobierają strategię zmiany przełożeń tak, aby pogodzić dynamikę, komfort, spalanie i ochronę podzespołów. Dzięki temu współczesna automatyczna skrzynia biegów potrafi nie tylko reagować na to, co dzieje się w danej chwili, ale również dostosowywać sposób zmiany przełożeń do sytuacji, np. dłużej utrzymać bieg podczas gwałtownego przyspieszania, szybciej zredukować przy wzroście obciążenia albo utrzymywać niższe przełożenie podczas zjazdu, by wspomóc hamowanie silnikiem.
o ile dany tryb i dana konstrukcja skrzyni przewiduje takie zachowanie. Jednym z największych mitów dotyczących automatycznych skrzyń biegów jest przekonanie, że zawsze są one wolniejsze, mniej dynamiczne i bardziej paliwożerne niż skrzynie manualne, ponieważ przez długie lata wiele automatów faktycznie miało większe straty i wolniejsze reakcje. Jednak rozwój technologii sprawił, że we współczesnych konstrukcjach zmiany przełożeń mogą odbywać się bardzo szybko i powtarzalnie, a zastosowanie blokady konwertera potrafi znacząco ograniczyć straty wynikające z poślizgu konwertera podczas jazdy ze stałą prędkością. Blokada konwertera sprawia, że w określonych warunkach pracy połączenie między silnikiem a skrzynią staje się bardziej bezpośrednie niż w trybie czysto hydrodynamicznym, co poprawia efektywność, może obniżać zużycie paliwa i sprawia, że reakcja na gaz bywa bardziej jednoznaczna, bez charakterystycznego pływania obrotów kojarzonego ze starszymi automatami. W praktyce oznacza to, że nowoczesna automatyczna skrzynia biegów może być nie tylko wygodniejsza, ale często też bardzo efektywna. Przy czym porównanie ekonomii i trwałości z manualem zawsze zależy od konkretnej konstrukcji, sposobu serwisowania i warunków użytkowania. Chociaż w ruchu miejskim automat potrafi realnie odciążyć kierowcę i ograniczyć typowe zużycie elementów związanych z częstym ruszaniem, które w manualu w dużej mierze spada na sprzęgło i dwumasę. Warto jednak pamiętać, że pod pojęciem automatyczna skrzynia biegów kryje się kilka różnych konstrukcji, ponieważ oprócz klasycznych automatów z konwerterem istnieją również skrzynie dwusprzęgłowe, przekładnie bezstopniowe oraz zautomatyzowane manuale, które z technicznego punktu widzenia działają odmiennie, mimo że z perspektywy kierowcy często sprowadza się to do podobnego wrażenia jazdy bez pedału sprzęgła. Jednym z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie kluczowych elementów klasycznej automatycznej skrzyni biegów jest olej, który nie tylko smaruje i chłodzi elementy mechaniczne, ale również przenosi energię w konwerterze, zasila układ hydrauliczny sterujący sprzęgłami oraz odpowiada za prawidłowe ciśnienie i temperaturę pracy, co oznacza, że jego jakość, czystość i warunki termiczne mają bezpośredni wpływ na trwałość całego układu. To właśnie dlatego zaniedbanie serwisu oleju może prowadzić do kosztownych problemów, mimo że przez wiele lat część producentów nazywała olej dożywotnim, co w praktyce często oznaczało na przewidywany okres eksploatacji w określonych warunkach, a nie gwarancję, że płyn zachowa idealne właściwości bez względu na styl jazdy, mandanie obciążenia, temperatury i przebieg. Dlatego w realnym świecie harmonogram obsługi bywa rozsądnie dobierany do sposobu użytkowania auta.
Automatyczna skrzynia biegów nie jest więc prostym mechanizmem, który sam zmienia biegi, lecz zaawansowanym systemem inżynieryjnym, który w każdej sekundzie pracy koordynuje działanie elementów mechanicznych, hydrauliki i sterowania, aby kierowca mógł skupić się na prowadzeniu, często nawet nie zdając sobie sprawy z tego, jak wiele precyzyjnych procesów zachodzi pod podłogą i pod maską. I właśnie w tym tkwi największe zaskoczenie, ponieważ automatyczna skrzynia biegów jest jednym z najlepszych przykładów technologii, która skutecznie ukrywa ogromną złożoność pod pozorną prostotą codziennego użytkowania. Jeśli chcesz lepiej rozumieć technologie, które towarzyszą nam każdego dnia i zobaczyć, co naprawdę dzieje się pod powierzchnią rzeczy, które wydają się oczywiste, subskrybuj Almost Fiction, bo to właśnie tutaj zwykłe mechanizmy przestają być zwyczajne.